Ważne jest, co w naszym umyśle się dzieje. Jakimi myślami się napełniam. Jakie myśli w swojej <clears throat> głowie pielęgnuję. I to, jak myślę, może mnie zaprowadzić do miejsca ciemności, do miejsca więzienia, do miejsca ucisku, albo też to, co myślę, może mnie zaprowadzić do wolności, do szczęścia, do radości. Wszystko zaczyna się w umyśle człowieka. Czyli myślenie jest bardzo ważną częścią naszego życia. Jeżeli chcemy zmienić człowieka, to nie da się zmienić człowieka bez zmiany jego myślenia. Oczywiście to jest dzieło Boże, to Bóg zmienia człowieka. Człowiek nie jest w stanie zmienić człowieka, ale żeby zmienić człowieka, to Bóg zmienia nasze myślenie. Daje nam swoje myśli, napełnia nas swoimi myślami. Jest taki werset Rzymian 12:2. Nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. I list do Rzymian, Paweł pisze, że przemieńcie się przez odnowienie umysłu. Rzymianie byli uformowani w pewien sposób myślenia był uformowany i cesarz był uważany za Boga. Ale kiedy się Rzymianie ponawracali i musieli zmieniać swoje myślenie. To, co Rzym uformował w głowach Rzymian, to trzeba to zmienić, trzeba to uporządkować tak, jak powinno być. Że to nie cesarz jest Bogiem, ale Jezus jest królem. On, Jego królestwo, Jego panowanie, czyli myślenie. I to dotyczy nas, kiedy nawracamy się, zaczyna się proces zmiany naszego myślenia. Krok po kroku, nie od razu zaczynamy myśleć tak jak Bóg, kiedy się nawracamy, ale wzrastamy, poznajemy Boże Słowo i tym samym nasze myśli zamieniamy na Boże myśli. I zaraz ten werset też przeczytamy.
Przypowieści Salomona 23:6. Przypowieści Salomona 23:6. Nie spożywaj chleba człowieka zawistnego i nie pożądaj jego łakoci, gdyż są one jak włos w gardle. Mówi on do ciebie, jedz, pij, lecz w sercu swoim nie jest ci życzliwy. Nie to, co mówisz, definiuje, kim jesteś, ale to, jak myślisz, określa, jakim jestem człowiekiem. Nie to, co wychodzi z naszych ust, bo coś tam w sercu możemy, w środku, w naszej głowie możemy uknąć, możemy myśleć i to, co myślimy, to sprawia, to mówi, jakim człowiekiem jestem. Czy chciałbym, aby moje życie się zmieniło? Takie pytanie. Myślę, że chcielibyśmy, żeby nasze życie się zmieniało, żebyśmy byli coraz bardziej podobni do Boga, żebyśmy coraz byli bliżej, bliżej. To takie pragnienia są normalne, kiedy człowiek się nawraca dla wierzącego, to chcemy, żeby nasze życie się zmieniało. To musimy rozpocząć proces zmiany swojego myślenia. I czytając od początku, kiedy Adam z Ewą byli w ogrodzie Eden i Bóg powiedział do Adama takie wezwanie, 1 Mojżeszowa 2,15. 1 Mojżeszowa 2,15. I wziął Pan Bóg człowieka i osadził go w ogrodzie Eden, aby go uprawiał i strzegł. Wziął Pan Bóg człowieka, umieścił go w ogrodzie Eden i powiedział do Adama, że ten ogród ma uprawiać i strzec. Bóg dał odpowiedzialność. To było wcześniej jeszcze, niż Adam otrzymał żonę. To było wcześniej. Bóg pierwszy umieścił Adama i powiedział do Adama, aby uprawiał ogród i strzegł. I Adam był odpowiedzialny. Później dostał Ewę, ale Bóg pierwsze powiedział do Adama, aby uprawiał ogród i strzegł. W sumie Adam miał odpowiedzialność za ten ogród zewnętrzny, ale miał też odpowiedzialność za ten ogród wewnętrzny. Miał strzec tego, co powiedział do niego Bóg.
Tych myśli, tego słowa, co powiedział do niego Bóg. I to jest też nasze zadanie dzisiaj, abyśmy strzegli tego słowa, które Bóg mówi do nas. Napełniamy się Słowem Bożym, jest to nasz duchowy pokarm, przyjmujemy to Słowo i potrzebujemy w naszych umysłach, w naszych sercach strzec tego, co mówi Bóg, aby to Słowo wykonało w naszym życiu pracę. Czyli z jednej strony uprawiamy ogród zewnętrzny i drugi ogród to jest ogród naszych myśli. I dał Pan Bóg człowiekowi, 2,16, 2 Mojżeszowa 2,16. I dał Pan Bóg człowiekowi taki rozkaz. Z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. Dlaczego Bóg powiedział tak do Adama? Jakie były Boże motywacje, że Bóg mówi, ze wszystkich drzew możesz jeść, ale z tego drzewa nie wolno ci jeść. I to jest rozkaz. To nie jest prośba, że dobrze by było, żebyś z tego drzewa nie jadł, ale to jest rozkaz. To tak jak w wojsku. Nie ma dyskusji. Jak jest rozkaz, to tak jest, obywatelu dowódco, i nie ma żadnej dyskusji. Jakie są Boże motywacje, że Bóg mówi do Adama, ze wszystkich drzew wolno ci jeść, ale z tego jednego drzewa nie wolno ci jeść, bo jeśli tylko zjesz, na pewno, na pewno umrzesz. Motywacje Boże to ochrona Adama. Motywacje Boże to, aby Adam nie doświadczył zła. Motywacje Boże to, aby Adam nie doświadczył bólu, aby nie doświadczył przekleństwa, aby nie doświadczył negatywnych rzeczy w swoim życiu, aby nigdy nie doświadczył chorób. Czyli te Boże motywacje to chroniły Adama. Chodziło o to, że Bóg chronił Adama przed tymi wszystkimi konsekwencjami, jakie wiązały się z tym, że jeśli zje owoc z drzewa zakazanego. I czy traktujemy to, co mówi Bóg, jako rozkaz?
To czytamy Boże Słowo i czasami Boże Słowo przyjmujemy tak lekko. Nie zastanawiamy się nad motywacjami Bożymi, ale Boże Słowo nas ma chronić i ono nas chroni, jeśli pielęgnujemy, jeśli czynimy tak, jak mówi Bóg. Bo Boże motywacje są takie, aby nas chronić, aby nas strzec, aby nas prowadzić w tym Bożym, dobrym kierunku. I pojawia się Ewa i pojawia się wąż. Pojawia się diabeł. I jest powiedziane, trzeci rozdział, że wąż był chytrzejszy. Diabeł był chytrzejszy niż wszystkie dzikie zwierzęta, które uczynił Bóg. Trzeci rozdział od początku. I rzekł do kobiety, czy rzeczywiście Bóg powiedział, że nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść? Czy rzeczywiście Boże Słowo tak mówi? Czy rzeczywiście tu jest tak napisane, żeby tego się nie dotykać, bo jak się dotkniesz, wejdziesz w to, to przyniesie straszne rzeczy do twojego życia. A kobieta odpowiedziała wężowi, możemy jeść owoce z drzew ogrodu, tylko o owocu drzewa, które jest w środku ogrodu, rzekł Bóg, nie wolno wam z niego jeść, ani się go dotykać, abyście nie umarli. Na to rzekł wąż do kobiety, na pewno nie umrzecie. Lecz Bóg wie, że gdy tylko zjecie z niego, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. A gdy kobieta zobaczyła, że drzewo to ma owoce dobre do jedzenia i że były miłe dla oczu i godne pożądania dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i jadła. Dała też mężowi swemu, który był z nią, i on też jadł. Wtedy otworzyły im się oczy, im obojgu, i poznali, że są nadzy. Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski. Wziął Bóg człowieka i osadził w ogrodzie Eden, aby go uprawiał i strzegł. I był ten rozkaz, że nie jedzcie, bo jeśli zjecie, to umrzecie. A co mówi diabeł? Na pewno nie umrzecie. Na pewno nie umrzecie. Bóg mówi umrzecie, a diabeł mówi na pewno nie umrzecie. Zupełnie odwrotnie i tak jest zawsze. Bóg mówi coś, a diabeł zawsze przekręca i mówi odwrotnie. I naszym zadaniem jest wybrać.
stanąć po tej stronie, co mówi Bóg, ale czasami dajemy się skusić i stajemy po tej drugiej stronie i przyjmujemy to, co mówi diabeł. Druga myśl to godne pożądania, owoce były godne pożądania do zdobycia mądrości. Owoce były godne pożądania dla zdobycia mądrości. Ewa zapragnęła, patrząc na te owoce, zapragnęła tego poznania. Poznać to, co nie znała. Miała wszystko. W ogrodzie Adam z Ewą mieli wszystko, niczego im nie brakowało. Ale pojawiły się <clears throat> pragnienia, aby być takim jak Bóg. Pojawiło się pragnienie, aby być takim jak Bóg. Co Ewa powinna odpowiedzieć diabłu na tę pokusę? To samo, co odpowiedział Jezus na pustyni, kiedy kusił diabeł. Jest powiedziane w Biblii, że Jezus jest tym drugim Adamem. Jedna scena rozegrała się w ogrodzie Eden, druga scena rozegrała się na pustyni, kiedy diabeł kusił Jezusa. I przyszedł do Jezusa i konkretne propozycje, ale Jezus odpowiadał Słowem Bożym. Diabeł mówi, jest napisane, a Jezus mówi, jest również napisane i to ma być zgodne jedno z drugim. Idź precz ode mnie, szatanie. To też powinna powiedzieć Ewa. Bóg powiedział i koniec, kropka. To jest też lekcja dla nas, że będzie przychodziła pokusa. Będą przychodziły różne myśli i naszym zadaniem jest uprawiać nasz ogród wewnętrzny i strzec tego, co mówi Bóg. Przychodzi myśl, przychodzi pokuszenie i mamy odpowiedzieć: idź precz, szatanie, bo jest napisane, bo Bóg tak powiedział i tak, i tak jest. Mamy zadanie, aby uprawiać ogród naszych myśli. Bo pokusa przyjdzie, bo myśli przyjdą. Nie jest tak, że jeden podejmuje walkę w umyśle, a inny ma pokój i żadnej walki w umyśle nie ma. Każdy toczy w umyśle bój. I to jest najważniejszy bój, który toczymy.
Każdy, każdego dnia. Jakie były konsekwencje tego, że Adam z Ewą uczynili to, co nie powinni czynić? Zobaczyli, że są nadzy. To było pierwsze. I jeszcze poczuli strach. Zobaczyli, że są nadzy, spletli sobie przepaski i kiedy przyszedł Bóg, ukryli się przed Bogiem, czego nigdy wcześniej nie czynili. Mieli bliską relację z Bogiem. Strach i wstyd nie był Bożą wolą dla Adama i Ewy. Strach i wstyd również nie jest Bożą wolą dla nas. W Jezusie Chrystusie mamy pokój, w Jezusie Chrystusie mamy wolność, w Jezusie Chrystusie mamy wszelkie błogosławieństwo, gdyż Jezus odniósł zwycięstwo i to zwycięstwo daje nam, to zwycięstwo zapisane jest w Testamencie dla każdego z nas. Czytaliśmy w środę, przeczytam jeszcze raz ten werset, bardzo, bardzo fajny, Izajasza 55:8. 55:8. Bo myśli moje to nie myśli wasze, a drogi wasze to nie drogi moje, mówi Pan. Lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i myśli moje niż myśli wasze. Gdyż jak deszcz i śnieg spada z nieba i już tam nie wraca, a raczej zrasza ziemię i czyni ją urodzajną, tak iż porasta roślinnością i daje siewcy ziarno, a jedzącym chleb, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust i nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Bo moje myśli to nie myśli wasze. Kiedy rodzimy się na nowo, to nie od razu z automatu dostajemy nowy umysł, nowe myśli. Nie, jest powiedziane, że dostajemy nowe życie z Jezusem Chrystusem. Ale myślenie jest to proces. Podążamy za Jezusem, napełniamy się Jego Słowem, trwamy w relacji z Nim, przybliżamy się krok po kroku do Niego I tym samym zamieniamy nasze myśli na Boże myśli. I Bóg objawia człowiekowi to, co myśli. Swoje myśli Bóg objawia w swoim słowie. I nasze zadanie to jest napełniać się Bożymi myślami każdego dnia. I kiedy przychodzi pokusa, kiedy przychodzi myśl, to jesteśmy w stanie rozpoznać tą myśl, jesteśmy w stanie podjąć decyzję i powiedzieć: idź precz, szatanie, ja nie przyjmuję tej myśli. A czasami się zdarzy, jeśli jesteśmy słabi duchowo, przyjąć diabelską myśl i rozważać ją w swoim sercu. I rozmyślać o tej myśli. I budować coś wokół tej myśli. I ta myśl później prowadzi do czynu, prowadzi do wykonania, prowadzi do działania. I są z tego później straszne, straszne konsekwencje. Jesteśmy powołani, aby uprawiać swój ogród wewnętrzny, ogród swoich myśli. Nie przyjmujemy postawy biernej, że siedzimy jak Budda i czekamy, co tam Bóg włoży w nasze umysły i wykazujemy bierność. Nie, nie o bierność chodzi, chodzi o działanie. Bóg powołał nas, abyśmy napełniali się Jego myślami. My jesteśmy odpowiedzialni za to, co jest w naszych umysłach, bo w umysłach naszych toczy się największa bitwa. Największa bitwa. I jeśli zwyciężam w swoim umyśle, to zwyciężam w swoim życiu. I to dopiero przekłada się i widać to na zewnątrz. Próbowano naukowo określić, ile myśli pojawia się w ciągu dnia w umyśle człowieka. Czy potrafimy to określić liczbowo? Psychologowie są na sali i coś powiedzą. Ile myśli w ciągu dnia pojawia się w naszym umyśle? Tak jakbyśmy chcieli określić. 5, 10, 100 tysięcy, 2000, 1000. Jakbyśmy chcieli to określić liczbowo. Około 60 tysięcy myśli każdego dnia. Jest to bardzo, bardzo dużo. Oczywiście mężczyźni i kobiety, to w umysłach kobiet tych myśli będzie więcej.
W umysłach mężczyzn będzie mniej. Bo tak jest stworzona kobieta, że jest bardziej drobiazgowa, że więcej myśli. Mężczyzna jest stworzony troszkę inaczej, że jak to było w tym nauczaniu Gordona, że ma takie puste pudełko, że może mieć taki czas, że nic nie myśli. Siedzi sobie i nic nie myśli, odpoczywa i nic nie myśli. Ale kobieta zawsze coś tam sobie myśli i tych myśli kobiety zawsze, zawsze mają więcej. I z tych 60, tak średnio weźmy 60 tysięcy myśli, czasami jedna myśl może spowodować straszne konsekwencje. Jedna myśl 60 tysięcy i jedna myśl z tych 60 tysięcy może spowodować wspaniałe rzeczy, które przychodzą do naszego życia. I my jesteśmy odpowiedzialni za to, jaką myśl akceptujemy. Czytamy w Bożym Słowie, że abyście byli w stanie odróżnić, co jest dobre, co właściwe, co od Boga, a co od Boga nie jest. Największa bitwa toczy się w naszym umyśle. Jana 8:32. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Prawdą jest Jezus Chrystus. Przybliżamy się do Niego, poznajemy Jego, poznajemy Jego wolę, poznajemy Jego Słowo, jesteśmy coraz bliżej i tym samym zaczynamy myśleć myślami Bożymi, napełniamy się tym, co mówi Bóg. Izajasza 55:10. Jeszcze raz. Gdyż jak deszcz i śnieg spada z nieba i już tam nie wraca, a raczej zrasza ziemię i czyni ją urodzajną, tak iż porasta roślinnością i daje siewcy ziarno, a jedzącym chleb, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Tak jak deszcz i śnieg spada na ziemię i wykonuje to, co Bóg zaplanował, tak jest też z Bożym Słowem, że ono wykonuje Bożą pracę w naszym życiu, w naszych umysłach, w naszych sercach. Dlatego jest też napisane, że czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia.
Boże Słowo, kiedy zakorzenia się w naszym umyśle, kiedy przyjmujemy i pielęgnujemy to, co mówi Bóg, wykonuje Bożą pracę w naszym umyśle, w naszym życiu. 1 Koryntian 2:16. Bo któż poznał myśl Pana? Któż może go pouczać? Ale my jesteśmy myśli Chrystusowej. Jesteśmy myśli Chrystusowej. Jesteśmy tymi, którzy napełniają się Bożymi myślami. Szukamy tego, co Bóg mówi, co Bóg myśli. Mam już kończyć. Dobrze. To jeszcze powiem o takim słowie jak warownie. Znamy takie pojęcie, że w umysłach tworzą się warownie. Że mamy na jakiś temat poukładane tak wszystko, mamy myśl, tej myśli pielęgnujemy i ta myśl staje się warownią. Moja babcia tak robiła, mój dziadek tak robił, moja prababcia tak robiła i ja też tak robię, bo tak to się robi, tak to powinno być. I pewne kłamstwo pielęgnujemy jako prawdę. Kłamstwo staje się warownią w umyśle i ciężko zburzyć tą warownię. Bóg burzy warownię w naszych umysłach. Jego słowo, Jego obecność, Jego namaszczenie to burzy te wszystkie warownie w naszych umysłach. Czytałem, słuchałem o takim przykładzie, że przychodzi wnuczka do babci i mówi tak: babciu, nie, odwrotnie, nie do babci, do mamy. Córcia mówi do mamy, mówi: mamo, ty pieczesz mięso i to mięso odcinasz z jednej strony i z drugiej strony i wkładasz do naczynka i później te kawałki odcięte też wkładasz do naczynka i dlaczego ty tak to robisz? Dlaczego nie włożysz tego całego mięsa do tego naczynia i go nie pieczysz? A mama mówi: no wiesz, córciu, tak się piecze mięso. Odcina się z jednej strony, odcina się z drugiej strony, wkłada się do pojemnika i mięso jest upieczone i jest dobre. Tak robiła babcia twoja, prababcia i ja tak robię, bo tak się piecze mięso i mięso jest upieczone, mięso jest dobre. Ale córcia mówi, no dobrze, poszła do babci i mówi: babciu, jak ty pieczesz mięso? Bo moja mama odcina te kawałki z jednej strony, odcina z drugiej, wkłada do pojemnika. Dlaczego to tak się dzieje? Babcia mówi: wnuciu kochana, ja miałam mały garnek i dlatego musiałam odciąć z jednej strony i z drugiej, bo mi się to mięso nie mieściło do tego garnka. Ale mama twoja ma duży garnek i nie musi tego robić. To pokazuje, może banalny przykład, ale pokazuje, że jak wiele słyszymy takich myśli, że mój dziadek tak robił, mój pradziadek tak robił i ja tak muszę robić, bo tak to się robi. Niekoniecznie. Musimy to sprawdzić, skorygować z tym, co mówi Bóg i rozbijać te warownie myślenia, zmieniać myślenie, przemieniać się na Boży obraz i Boże podobieństwo.